Witajcie, jesteśmy w Warszawie dzisiaj na ulicy Branickiego jedenaście w restauracji Kurea, która mieści się też w dwóch, to są dwa lokale w jednym, Kura i Kurea. Kura jest z kurczakami w panierce, a Kurea jest poświęcona kurczakowi w stylu koreańskim. Nasze jedzenie dzisiaj zaczynamy od mojej ulubionej zupy koreańskiej kimchi jjigae, która jest, która tutaj jest w wyjątkowy sposób podawana, ponieważ mamy jako dodatek ryż, zupę oraz zestaw kiszonek. A nasza zupa wygląda w ten sposób. Także jak widzicie, jest to naprawdę pożywny zestaw i po samej zupie nie będziecie głodni, a jeszcze przed nami jeszcze będzie kurczak, skrzydełka i bibimbap z różnymi, taki degustacyjny, między innymi z ostrym generem so. Tu mamy y, kimchi wieprzowe z boczkiem, kapusta kimchi oraz mamy tofu. Zobaczmy, jak to smakuje. Powiem wam, że mm, jest, jest moc, jest, jest, jest fajna kwaśność, jest fajna ostrość. Ta kapusta kimchi nam bardzo fajnie oddaje tutaj tą swoją całą y, moc i jest to, że tak powiem, coś, co naprawdę nam pomoże w oczyszczeniu się, w, pomoże nam w nabraniu witalności, bo zupa kimchi jest też zupą stosowany, stosowaną też jako zupa dzień po, czyli stawiająca na nogi, więc to jest idealny na początek dnia, ewentualnie na dobry obiad. No i przyszły skrzydełka. Ja mam takie menu degustacyjne dzisiaj troszeczkę, że pozamieniane. Tu mamy tak, Korean barbecue i sweet. Więc to co? Czas się pobrudzić, co? Delikatne, soczyste, chrupiące.
Troszeczkę jeszcze mam na, na sobie ten piekącego z kimchi, ale powiem wam, że te barbecue są przednie. Teraz zobaczymy te sweet. No, te sweet są też bardziej takie e, sojowe, sweet soja. Mm, są lekko słone, ale też są soczyste, chrupiące. To jest właśnie urok koreański K F C, czy Korean Fried Chicken. Tak jak żeberka barbecue, tak jak burgery. Jeżeli się nie, nie ubrudzisz, nie usypisz, to znaczy, że nie jadłeś dobry, do, dobry ten. I, i mamy kolejne danie, które przyszło do nas. To jest bibimbap. Te koreańskie nazwy to... I zobaczcie, tu mamy, to ciemniejsze to jest w panierce General Tso. To jaśniejsze to jest w innej panierce Red Hot.
Red Hot.
To są, to są prawdziwie ostre mm, kurczak. Do tego mamy kapustę pak choi, mamy yy, kiszoną daikon. Okay. No, tu mamy, widzicie, tu mamy General Tso. To jest panierka ostra, Red Hot, pak choi. Mamy mm, ryż, kimchi, wakame z tofu, daikon, czyli ki, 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 kiszoną rzodkiew, zwykłą rzodkiew, brokuł i ryż. Jak to, jak to smakuje? Powiem wam, że jadłem różne rzeczy generała Tso. To jest niby koreańska, chińska nazwa, a tak naprawdę tutaj się dowiedziałem, że ta panierka, ten sos pochodzi ze Stanów Zjednoczonych i to jest tak z Sushi Sake Philadelphia, które powstało w, w Stanach Zjednoczonych, a przyjęło się w Japonii, więc y, tu mamy właśnie przykład kolejnego dania, które się przyjęło w, na całym świecie. A teraz zabieramy się za Red Hota. Myślałem, że jest ostrzejszy ten genau, co, ale jest ok. Red Hot jest pikantny, jest czuć, czuć, tą, czuć tą moc, ale to jest najlepsze, że ona nie jest taka od, od, od razu, tylko ona się, ta moc, ten, ta ostrość się uwalnia stopniowo, więc...
Więc złośliwość rzeczy martwych nie nagrała się reszta recenzji. Jedzenie bardzo dobre. Pamiętajmy o tym, że w menu mamy oznaczenie sosów, czyli jak, jaki ostrość. Warto się zapytać, dopytać. To idealne miejsce dla wypad rodzinny. Jeżeli chcemy spróbować kurczaka, lubimy kurczaka, to naprawdę polecam Wam. A w szczególności K F C, czyli Korean Fried Chicken. Kurea to jest naprawdę fajna odmiana tego, co można zjeść w panierce. A tak wygląda lokal. Ten grubas tutaj w lustrze to ja. Zobaczcie, lokal jest przyjemny. Oprócz tego tu jest jeszcze mieści się kura. Zapraszam na ulicę Branickiego jedenaście do Kurei w Warszawie. Polecam. Stanisław, Pan Kosmita, Okazje Podróżnika.